Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Moi drodzy, witam was po raz kolejny w scenariuszu 1700 roku. To jest chyba ostatni odcinek z tego scenariusza, ale ci co oglądali odcinek, kiedy grałem na nim Francją, dobrze wiedzą co się stało. Mianowicie generał Mordeparte rozjechał całą Europę, jednak poległ w wojnie z Osmanem. Dlatego dzisiaj dokonamy zemsty i zagramy sobie Rosją, która teoretycznie jest słabsza od Francji, jak sobie porównacie ekonomię, zobaczcie. Jednak to Rosja była państwem, którego nie pokonał Napoleon, więc my dzisiaj spróbujemy również tym państwem pokonać Osmana i dokonać zemsty. Nie wiem, czy robię dobrze, ale zwiększę poziom trudności. Poziom trudny myślę, że wystarczy. Szybkość gry, czy ja chcę zwiększać? Nie, dobra, nie będę zwiększał szybkości gry, zostawimy tak jak jest. Moi drodzy, w międzyczasie oczywiście, jak będę sobie robił tam jakieś tradycyjne rzeczy, które zawsze robię, to porozmawiajmy na temat wczorajszych wyborów. Wczoraj na Discordzie odbyły się wybory parlamentarne, wybraliśmy nowe władze serwera. Z tego miejsca pragnę podziękować wszystkim, którzy wzięli udział. Niestety, moi drodzy, nie jestem do końca zadowolony z wyniku tych wyborów. W sensie nie chodzi nawet o wyniki, chodzi po prostu o frekwencję. Frekwencja wyniosła około 30%. Sumarycznie wyszło, że w wyborach głosowało około 200 osób. Jest to mniej więcej tyle, ile w wyborach prezydenckich, które były, no, 3 tygodnie temu już prawie licząc. Powiem szczerze, myślałem, że frekwencja będzie troszeczkę wyższa, no ale cóż, widocznie za mało się postarałem, za mało was zachęciłem, dlatego ogłaszam, co następuje. Od tej pory za udział w wyborach jedna osoba, niezależnie od tego, jaka będzie frekwencja, wygra nagrodę o wartości 100 zł. W formie PaySafeCarda, w formie, nie wiem, do wypłaty na Steama, nieważne, jest to 100 zł. Jeśli frekwencja przekroczy 50%, wtedy wygrywa druga osoba. Stwierdziłem, że zrobię coś takiego, ponieważ 190 osób głosowało, no i wypadałoby was po prostu docenić, moi drodzy, a nie tak, że nie ma 50%, to wam nie wypłacam. Akurat jedna osoba wygrała, wcześniej w wyborach wygrały 3 osoby, teraz wygrała jedna, wygrał Kod Prewencjusz, któremu zakupiłem już Hearts of Iron. Może w komentarzu potwierdzić, że nagrodę otrzymał. Też, moi drodzy, chciałbym was serdecznie zachęcać do tego, że jeśli ktoś z was jest aktywny na Discordzie, chce się pobawić w politykę, zapraszam was do zostania posłami, ponieważ partie uzyskały liczbę mandatów, które teraz widzicie wyniki tych wyborów, no i potrzebują po prostu aktywnych posłów, więc jeśli ktoś z was ma czas popołudniami, chce się troszeczkę pobawić, posiedzenia odbywają się 2 albo 3 razy w tygodniu, trwają około godziny do półtorej, zresztą nie trzeba być na całych posiedzeniach, to was serdecznie zapraszam. Wystarczy dołączyć na Discorda i zapytać się na czacie jakiegoś lidera partyjnego, czy ma wolny mandat. To wszystko jeśli chodzi o Discorda. Zapraszam was też na wybory prezydenckie, które odbędą się już za 2 tygodnie i wtedy obowiązuje zasada właśnie z tą nagrodą wynoszącą 100 zł. Dobrze, wracając już do tematu odcinka, bo zapewne was przynudzam tym Discordem, bardzo was za to przepraszam, ale naprawdę mi na tym zależy. To jako Rosja musimy oczywiście poprawiać relacje ze wszystkimi krajami. W tym momencie trzeba grać naprawdę rozważnie, bo musimy doprowadzić do upadku Osmana. Na sam początek dokonamy tego, co zrobiła caryca Katarzyna, czyli musimy wchłonąć Chanat Krymski. To jest niezbędne.
Chanat Krymski przez lata, tutaj na początku był, to jest pozostałość, kurczę, nie pamiętam, tu było chyba to była Złota Orda, a potem to się stało lennem tureckim. Oczywiście, no i nadal jest lennem tureckim, kurczę, to ja go nie wchłonę. Ale Czerkiesja nie jest lennem tego tureckim. To ja te państwa na Kaukazie, to jest Kaukaz, nie wiem, dolny? Chyba tak. Staram się je powchłaniać. W ogóle troszeczkę za dużą armię wziąłem, bo się strasznie zadłużam, no ale już trudno i tak ją wypalimy na Czerkiesji. To jak mówię, my jako Rosja nie jesteśmy aż tak potężni, bo na przykład jak grałem Francją, chociaż Francja jest... No tak, Francja była silniejsza wtedy, a mimo to przegrałem z Osmanem, więc gram dzisiaj słabszym państwem, mam nadzieję, że wygram. O, tu w ogóle widzę, że Austriacy mają wojnę z Polakami i teraz powinienem kogoś wesprzeć w tej wojnie. Komuś wyślę hajs. W ogóle to tak, w poprzednim odcinku jak grałem na tym scenariuszu, to zepsułem i pisaliście mi o tym w komentarzach, że jestem antypolakiem. Wysłałem hajs przez przypadek Rosji, która miała wojnę z Polską. <laughs> Bardzo przepraszam, zakręciłem się jakoś, nie powinienem tego robić. Myślałem, że hajs Polsce wysyłam. Dobra, podbijemy sobie tu kolejne państwo. Te ziemie w sumie Ruscy kontrolowali, nadal kontrolują, te Dolny Kaukaz dalej kontrolują, Górnego nie kontrolują, bo tam teraz jest Gruzja i tak dalej. Tą armię trzeba na pewno w tym momencie rozwiązać. Chcemy też stworzyć Imperium Romanowów, czyli chyba najszersze granice Rosji w historii. O, w ogóle Osman anektował ten Krym. Kurczę. Polska zjechała Austrię, ty. I Osman mnie przestał lubić. Aha, bo zająłem te regiony, dobra. Pakt o nieagresji z Osmanem. Trzeba też pamiętać o tym, że Rosja wojnę z Osmanem przegrała na przykład podczas wojny krymskiej, ale nie dlatego, że Osman był silny. Jeżeli chodzi o Imperium Osmańskie, to to imperium w 1683 roku szturmowało Wiedeń i to była praktycznie ich ostatni jakiś większy pokaz siły. Oni oczywiście Wiednia nie zdobyli, chociażby interwencję króla Polski Jana III Sobieskiego. I potem w wieku już XIX do Osmana zaczęto przyklejać łatkę takiego chorego człowieka Europy. Ponieważ Imperium Osmańskie wpadło w kryzys i takim apogeum tego kryzysu była wojna rosyjsko-turecka, zwana wojną krymską chociażby. Wojen rosyjsko-tureckich było mnóstwo, ale w wojnie krymskiej jest to o tyle kluczowe, że po raz pierwszy Rosja, która uchodziła za mocarstwo, no wiecie, rozebrała Polskę i tak dalej, zresztą no liczono się dość dobrze z Rosją, też chociażby po wojnach napoleońskich, tak, kiedy Rosja pokonała Napoleona na własnym terytorium i stała się sygnatariuszem Kongresu Wiedeńskiego, Świętego Przymierza i tak dalej potem. Jednak w wojnie krymskiej Rosja ponosi klęskę, chociażby przez to, że czując zajęcie Bosforu i Dardaneli, czyli tych dwóch kluczowych cieśnin, byłoby klęską dyplomatyczną i gospodarczą dla krajów Zachodu, Wielka Brytania i Francja opowiedziały się po stronie Turcji i po prostu ruskich zlały. Potem Rosja dostanie jeszcze taki jeden wielki, potężny łomot od Japończyków już na początku XX wieku w czasie wojny japońsko-rosyjskiej i wtedy już nikt nie będzie miał wątpliwości, że Rosja to jest kolos, ale na glinianych nogach. Spróbujmy zrobić manewr dyplomatyczny i wziąć sojusz z Francuzami. Myślę, że może nam się to opłacić. Przy okazji też obniżymy podatki w tej Rosji, bo jak widzicie nie zarabiam z tych podatków jakoś dużo, a zadowolenie będzie mi rosło.
Z Chinami muszę koniecznie poprawić relacje, bo z Chinami pójdę na wojnę, żeby odzyskać Daleki Wschód, ale jeszcze nie teraz. Muszę znaleźć jakieś państwo do ataku i zastanawiam się, czy to nie będzie Szwecja. Pamiętajmy, że Szwecja przegrała z Rosją w trzeciej wojnie północnej, poniosła klęskę taką wielką pod Połtawą na Ukrainie, w wyniku czego utraciła Inflanty i część Finlandii. Potem Finlandię straciła już całkowicie podczas wojen napoleońskich. I my musimy doprowadzić do tego samego. Oczywiście mam nadzieję, że nie skończy się jak w wojnie krymskiej i uda nam się pokonać Imperium Osmańskie, no ale to zobaczymy potem. Muszę też z nim poprawiać relacje. Sprawiajmy pozory, że jest wszystko okej, ja im potem wojnę wypowiem. Ale na razie to chodźmy na Szwecję. Jak mi dopisze szczęście, to Polska wypowie również wojnę Szwecji i będziemy walczyć razem, ale myślę, że nie będę miał aż tyle szczęścia, bo nie zwiększyłem agresywności AI. Oczywiście Szwecja też tu kontroluje Sankt Petersburg. Petersburg, czyli od Piotra Wielkiego, jednego z dwóch władców Rosji, którzy mieli przydomek Wielki. Druga to oczywiście Katarzyna Wielka. I chyba tyle, no chyba że kogoś pominąłem. Oczywiście liczę carów Rosji, nie liczę tam jakichś książąt poprzednich. No i problem na pewno wojny tutaj jest taki, że te prowincje niestety nie są jako specjalnie ludne, więc my tu nie możemy rekrutować za dużo armii. I też mam nadzieję, że Polacy mi nie wypowiedzą wojny. Na pewno trzeba pochwalić Polaków za to, że pokonali tutaj Austriaków. Poszli troszeczkę sprzecznie z doktryną Sobieskiego, bo pamiętajmy, że tu jest 1725 rok, to minęło jakieś 30 lat od momentu, kiedy Sobieski uratował Austrię przed Turkami. A ta Polska to mnie w ogóle lubi? Ona mnie uwielbia. Sojusz z Polską, sojusz polsko-rosyjski. W sumie takie rzadko spotykane w historii. Pamiętajmy, że Polska i Rosja są naturalnymi wrogami niemal od zawsze. I się skutecznie zwalczają. W sumie nic się do dzisiaj nie zmieniło, dalej jesteśmy wrogami. No ale to, czy można nas za to winić? W sumie to nie wiem. Dobra, car Rosji. W sumie to nie wiem, jak moja ksywka mogłaby się nazywać po rosyjsku? No bo po francusku jestem Mordeparte, po słowiańsku czy po polsku jestem Mordesław, mój odpowiednik papieża to jest Mordecjusz I, to jak byście mnie nazwali jako cara Rosji? W sumie ciekaw jestem, czekam na propozycję w komentarzach. Ta propozycja, która wygra, pojawi się w następnym odcinku. No dobra, opanowaliśmy Finlandię, mamy 42% War Score'a. Myślę, że możemy zawrzeć jakiś pokój. Zdaliśmy Szwecję równie sakramencko, co w bitwie, co w wojnie północnej. Zobaczmy, czy się zgodzi. Nie zgodziła się. No to walczymy dalej. Rozumiem, że Szwedzi chcą mieć spalony Sztokholm. Nie ma problemu. Już tam idę. No dobrze, wojna z Szwecją dalej trwa. Przyznam szczerze, że nie zbliża się jakoś specjalnie do końca, bo Szwedzi nie chcą się poddać. Ja też szukam jakiegoś ciągle sojusznika, żeby mieć ewentualnie bufor na Osmana i zastanawiam się, czy nie zrobić potopu polsko-rosyjskiego na Osmana. Ewentualnie dogadam się z Persją. No albo rozjadę ich po prostu sam. Nie, możecie napisać, co wy byście zrobili w takiej sytuacji. Powiem wam szczerze, że po tej klęsce, którą mi zadali, wtedy miałem plan na taki fajny odcinek. Chciałem być lepszy niż Napoleon, a skończyłem jako taki sam. Tylko w sensie nie pokonała mnie Rosja, a Osman. Więc stwierdziłem, że nie, muszę nagrać drugi odcinek i muszę się zemścić. A żeby nie było monotonnie, że gram ciągle Francją, no to wziąłem Rosję po prostu. Kraj powiedzmy podobnie, nawet myślę, że w gorszej pozycji niż Osman, bo znajduje się po prostu bliżej i Osman go może zaatakować w każdym momencie. Teraz pojawił się problem, bo moją armię zdetronizowali, w zasadzie unicestwili.
Bo ciężko, żeby armię można było zdetronizować. No dobrze, armia może i zniszczona, ale przynajmniej oddali mi całe Inflanty, no i oczywiście Petersburg, którego mógłbym przenieść stolicę, ale nie będę tego robił. W zamian tego zbuduję sobie Uniwersytet Piotra Wielkiego tutaj. Farmę sobie postawię, niech ten Petersburg będzie rzeczywiście miastem takim, wiecie, na chwałę Rosji. Też przestrzegam, to, że gram dzisiaj Rosją, nie znaczy, że popieram to, co się dzisiaj dzieje na świecie. To tak mówię w formie tego, że jakby ktoś nie wiedział. Rządy Piotra Wielkiego charakteryzowały się wielkimi reformami w Rosji, więc ja również teraz zacznę budować po prostu biblioteki. Powiedzmy, że to będzie odpowiednik stworzenia jakiegoś systemu edukacji, warsztaty, czyli rozwój gospodarczy, farma, czyli rozwój ludności, powiedzmy, że pokonanie klęski głodu i tak dalej. Pamiętajmy, że ja jako Rosja zarabiam bardzo dużo, ale myślę, że musimy chyba dokonać potopu na Rzeczpospolitą. Teraz jest pytanie, bo Rzeczpospolita Obojga Narodów chciałaby ze mną sojusz. Pytanie, czy ja chcę osłabiać tą Rzeczpospolitą i narazić ją na ewentualny atak Osmana, czy może zrobić inaczej. Persja się z czymś bije, no to ja już wiem, na co idę. Musimy im odebrać terytoria Kazachstanu, Kirgistanu, Tadżykistanu i tak dalej. Ziemię, które kontrolował potem ZSRR, ale Imperium Rosyjskie też to chyba kontrolowało. I chyba nawet za Piotra Wielkiego albo za carycy Katarzyny. Nie jestem pewien. Wy, moi kochani widzowie, na pewno jesteście lepsi w historii ode mnie, więc jeśli coś takiego wiecie, to bardzo proszę napiszcie mi. Ja lubię poszerzać swoją wiedzę, chętnie się dowiem. No ale tymczasem dokonajmy wreszcie inwazji. Bierzmy to, co nasze. I na Chiny też się trzeba przygotować, bo tak jak mówię, Daleki Wschód trzeba odebrać. Właśnie to była też przyczyna po części wojny rosyjsko-japońskiej, bo Rosjanie bardzo chcieli mieć kolej przez Mandżurię. Japończycy również chcieli poszerzyć swoje władanie. No i co? Interesy rosyjskie były sprzeczne z japońskimi, no i musiało się skończyć wojną prędzej czy później. Wojna to było, opowiadałem wam zresztą o niej niejednokrotnie, że to był cyrk na kółkach. Sprowadzali flotę specjalnie z Bałtyku tylko po to, żeby wesprzeć tą dalekowschodnią, a i tak ta flota została zniszczona. Oglądałem taki świetny film o wojnie rosyjsko-japońskiej na kanale Trashing Mat, więc jeśli wam się... na kanale Beczka Prochu również, więc jeśli wam się nudzi, to zachęcam. W ogóle to, moi drodzy, też przypominam o tym, jeśli ktoś z was ma dla mnie scenariusz, to napiszcie mi o tym w komentarzu na YouTubie, albo wyślijcie mi to na Discordzie, a ja na pewno, jeśli ten scenariusz będzie fajny, to go nagram. Właśnie ten scenariusz dostałem od Warriora, chociaż jest on chyba dostępny ogólnie na forum Age of History, a ten scenariusz, który nagrywałem ostatnio 3 odcinki, dostałem od Plawika. I też pytaliście, czy możecie dostać link do tego scenariusza. Dostałem zgodę, więc na pewno wam ten scenariusz podlinkuję, jak nie zapomnę, albo po prostu w kolejnym odcinku z tego scenariusza. No dobra, Imperium to perskie, czy co to tam było, zostało zjechane. Zabierzemy sobie tutaj terytoria na Kaukazie. Tutaj na terytorium Kazachstanu również. W ogóle czekajcie, czy ja mogę zabrać wszystko? To ty gadasz, mogę wszystko, no to pewnie, że biorę. O, myślałem, że to jest jakieś państwo, zobaczcie, to jest nieskolonizowane. No dobra, trudno, wielcy Mogołowie tu urośli w siłę, muszę poprawiać z nimi relacje. W ogóle, zobaczcie, jaki ja jestem słaby, milion ekonomii tylko. O nie, Polska ma wojnę z Osmanem. Ty, to jest dobry moment, teraz, na Osmana. Przecież jak Osman wchłonie Polskę, to wy wiecie, co tu się będzie działo? Poczekajcie, żebym głupoty nie zrobił. I oni mają 2 miliony ekonomii, ja mam milion, Polska ma 300 tysięcy. Załóżmy, że Polska to odbije, to wtedy odzyska 800 tysięcy, Osman tę ekonomię straci. Wtedy walczę, zajmuję im terytoria na Krymie. Kurczę, to się może udać.
Nie no, zobaczcie, ta Polska upadła. Kurczę, i Osman ją zaanektował, rozumiecie to? Jezu drogi, trzeba było atakować tą Polskę wcześniej, a ja się zajmuję jakąś Persją. Ja teraz zrobię, jak ja mam to pokonać? Ja innego sposobu niż zawrzeć sojuszu z Francją czy z jakimiś Prusami to nie widzę. I ten Osman mnie nie lubi, on mi zaraz wojnę wypowie. A bo ja chyba z nim relację zawiesiłem przez przypadek. Znowu to chyba zrobiłem. No i niestety, wojnę wypowiada mi Szwecja i Prusy. I to się nie skończy dobrze, od razu wam mówię. Już tak byłem blisko, zobaczcie, tak byłem blisko sojuszu z Francją. Dobra, rozjedziemy szybko tą Szwecję, rozjedziemy szybko Prusy, byleby Osman wojny nie wypowiedział. Proszę cię, Osmanie. Nie, ma wojnę z Hiszpanią, to chyba nie wypowie. Ten scenariusz jest ciężki, powiem wam, no ale mówię, nie muszę wygrać z tym Osmanem choć raz i potem go rzucam w kąt, bo już mi się znudził i wam też się raczej znudził, ale zwycięstwo nad Osmanem muszę odnieść. Mam tylko nadzieję, że Imperium Osmańskie nie dało Prusom przemarszu, bo jak mi się Prusy zaczną wbijać od terytorium Polski, nie, od Szwecji mają przemarsz, no to nie wiem co gorsze. Brakuje tego, żeby tu do tych Szwedów Prusacy przyszli, a Prusacy też mają silną armię. No tak, to jest jeszcze okres, kiedy mają jeszcze silną, bo na przykład w wojnie z Napoleonem Prusacy dostali mocno po głowie. Potężnej pruskiej armii upadł, no ale powrócił w wojnie francusko-pruskiej, kiedy po prostu rozjechali Francuzów, prawda, i wkroczyli do Paryża, cesarz Wilhelm koronował się na cesarza Niemiec. Ale w sumie o tym to wam opowiem o historii Prus. Chyba, czy ja nagrywałem już historię Prus? Nie pamiętam. Historię Niemiec nagrywałem, ale wtedy mało mówiłem o historii, więc nagram jeszcze raz, bo wtedy tylko terytoria podbijałem. No nie wiem, zobaczymy. O, Szwecja zawarła pokój, oddała mi jakieś takie fikuśne tereny. No dobrze, zawsze to coś, im bardziej się posuwam na zachód, tym lepiej, prawda? Chodzi mi też po głowie taki szalony plan, żeby zwasalizować sobie te Prusy. Nie wierzę w to! Imperium Osmańskie zajmuje Hiszpanię i nie wierzę w to. I zobaczcie, mogę mieć sojusz z Chinami. Dobra, świetnie, biorę. Chociaż to mi nie pomoże za bardzo, no ale może mnie jakoś zabezpieczy, że państwo mi wojny nie wypowiedzą. Imperium Osmańskie nawet nie próbuj zajmować tej Hiszpanii, bo oszaleję. O, Austria zjada Prusy. No fajnie, fajnie, tylko co ja mam zrobić teraz z tym Osmanem? Nie mam co podbijać, bo muszę czekać, aż w Europie ktoś komuś wypowie wojnę, więc sobie teraz pokolonizuję już te terytoria na końcu. No i tu na tych stepach. Dobra, zmieniłem sobie sojusznika, wziąłem sobie Francję, bo to będzie chyba lepszy sojusznik. Francja jest dość potężna i teraz mogę iść z Francją na Osmana i wiecie co ja to zrobię? Już mam dość tego Osmana, Polskę muszę chociaż od niego wyzwolić. Wypchnę go po prostu z całych Bałkan. Idealnie mi się też trafiło, bo Francja to zajęła Prusy, więc powinni mi pomóc uderzyć na Osmana. Tylko najpierw zrobimy tak, ja uderzam sam na Osmana, potem najwyżej wezmę Francuzów. Tak, moi drodzy, ja nie podbijam, ja wyzwalam, pamiętajcie. No i na tej Rosji to przynajmniej mam punkty ruchu jakoś porządnie, a nie jak na Francji. Idealnie, Osman był też zajęty wojną z Hiszpanią, nie ma tu wojska.
Ale go teraz rozjadę. Terytoria Chanatu Krymskiego trzeba odzyskać jak najszybciej i całego tego Osmana rozjechać po prostu w perzynę. Jak Sobieski pod Wiedniem. Rosja musi wyzwolić Europę przed imperialistami z Turcji. A to, że ja tam Europę sobie potem zajmę, to już inna sprawa. Pięknie, udało mi się oswobodzić Kijów. Zaraz oswobodzę Rygę, zaraz oswobodzę Wilno. Osmanowi spada ekonomia, ja mam populację 22 miliony. Dobrze jest, zrównamy się za chwilę. A pamiętajcie, że w razie czego to mogę jeszcze wezwać Francuzów na pomoc. Ale na razie tego nie robię, bo chcę spróbować sam pokonać Osmana. Oho, on gdzieś tu płynie. Że armia płynie, dobra. Się w ogóle zastanawiam, czy ja się chcę zapuszczać tutaj na terytoria Mezopotamii, czy może lepiej stać tam. O, Portugalia to do tą Hiszpanię. A to dobrze akurat. Lepiej Portugalia niż Osman. Nie wiem, powinienem uderzać głównie na terytorium Polski. A na terytorium Osmana to wiadomo, Krym sobie zajmę. Dobra, Krym jest wyzwolony, Litwa też już prawie. Wchodzimy na terytoria dzisiejszej Polski. Dobra, tutaj na terytorium... Dobra, nie, no będę tutaj szturmował, bo przecież oni tu wojska nie mają, to aż grzech tych prowincji nie zajmować. To jest darmowa ekonomia, która osłabia Osmana i spowoduje, że on się potencjalnie podda. Udało się ich przedzielić na pół, stoimy pod Warszawą. Spokojnie Polacy, tym razem nie będę czekał, aż się skończy powstanie, po prostu wam pomogę. Osman ma 1900 ekonomii, tak, populacji już ma mniej. Szturmujmy dalej, idziemy na terytorium Mezopotamii, tutaj Iraku. Wielcy Mogołowie mi wojny nie wypowiedzą, jest git, a ja jeszcze Francji nawet nie wezwałem. Niestety zacząłem się zadłużać i to mnie może pogrążyć, choć stoję już pod Krakowem. Nie wiem, gdzie Osman ma za bardzo wojsko. Coś, jakieś 180 tysięcy płynie na Morzu Czarnym. Ja mam w Polsce troszeczkę za dużo armii, więc troszeczkę oddeleguję na terytorium Bałkan. Tutaj natomiast armia się zgadza. Zajmujemy tą Mezopotamię jak najszybciej. To jest chyba w ogóle pierwszy odcinek od bardzo dawna, kiedy ja wam pokazuję całkowicie, jak toczę wojnę. Bo zazwyczaj to pokazuję wam tylko jakieś kluczowe momenty i tu pomijam, a tu jednak wam chcę pokazać, że rzeczywiście potrafię pokonać tego Osmana i że możemy wspólnie to ewentualne zwycięstwo świętować. O nie, 97 tysięcy Turków się desantuje tutaj. Wy sobie chyba żartujecie. I zróbmy, dobra, zróbmy desant na Konstantynopol, w sensie na Stambuł. No wiecie, o co chodzi. W ogóle to bardzo cenię Francuzów i Brytyjczyków, że tym razem uznali, że Imperium Osmańskie jest naszym wspólnym wrogiem, a nie opowiedzieli się po ich stronie, bojąc się, że ja urosnę w siłę. To się ceni, naprawdę to się ceni. Moi drodzy, nie wierzę, zobaczcie, odniosłem druzgocące zwycięstwo. Patrzcie, ile terytorium im zabrałem. Przecież ja jestem Sigmą teraz. Mordeparte nie dał rady pokonać Osmana, ale ja dałem. Teraz jako Rosja, ale jestem z siebie dumny. I mało tego, ja ich zaraz znowu rozjadę. O, Szwecja walczy z Francuzami. Co mnie Francuzi teraz obchodzą? Ja teraz jestem wszechpotężny. Czy jak te terytoria zasymiluję, to moi drodzy, co tu się będzie działo? Powiem szczerze, że będę teraz świnią i wyślę cały hajs Szwecji. Szwecjo, wybroń się proszę przed tą Francją. Dobrze, parafrazując stare powiedzenie, czyli trzeba kuć żelazo póki gorące, to ja je trochę zmienię i powiem, trzeba bić Osmana póki osłabiony, więc rekrutuję w tym momencie gigantyczną armię, która pójdzie na Imperium Osmańskie i zrobi w tym Stambule raz na zawsze porządek. Teraz Stambuł będzie się nazywał Carogród, jak go zajmiemy. A jak tam ta Szwecja? Ty zobaczcie, odepchnęła tą Francję.
W sensie radzi sobie. Wszystko dzięki moim pożyczkom. W sensie pożyczkom, to darowizny były, bo nie wiem, jak niby mają mi ten hajs oddać. A wiem, jak mi ten hajs oddadzą, przecież ja ich najadę. O! Imperium Osmańskie bije się z Austriakami. No to Austriacy, coś czuję, że potrzebujecie pomocy od pewnego pana z Moskwy. Pędzę! Widzicie, moi drodzy, metodycznie, powolutku, elegancka wojna. Nie trzeba, wiecie, w jednej wojnie być i się męczyć. Można powolutku, w każdej wojnie powoli i rozbieramy przeciwnika. A ta Szwecja z tą Francją to naprawdę mnie już denerwują i mogłyby zakończyć tą wojnę, bo inaczej zerwę sojusz z Francuzami i sam pójdę na Szwedów. Ja chyba to zrobię. No nie, i Francja teraz... Nagle Francja zajęła tą Szwecję, jak już chciałem iść, tak? Jeden pewien pan, niski, w kapeluszu próbował podbić Rosję, nie udało mu się, wam też się nie uda, oddawajcie mi Szwecję. No dobra, zawarłem z Francją pokój, odebrałem jej Finlandię i tutaj terytoria Polski. Dwóch prowincji mi niestety nie chciała oddać, rozumiecie, to jaka skubana? A na to się zgodziła. 300 tysięcy stoi na tej wyspie, czy ja mam problem z zerami? Nie no, 300 tysięcy, ja dobrze widzę. Czajcie, że wypowiedział mi wojnę Osman i ja się wystraszyłem i zawarłem z nim pokój i wiecie, że on go przyjął. Jestem już tak potężny, że od razu pokoje przyjmują. Dobra, idziemy na te Chiny. Niech mi szybko oddają te terytoria i kończymy wojnę, bo tam Mogołowie rosną w siłę. A nie chciałbym ugrzęznąć w wojnie z tymi Chinami na jakoś bardzo długo. Szczerze to nie wróżę jakiejś wielkiej przyszłości tym Chinom. One chyba upadną przez tę wojnę wszystkie. O Jezu drogi, stoimy pod Władywostokiem. Miejmy nadzieję, że Chiny się zgodzą na ten pokój, który im zaproponuję. Bo ja nie zamierzam iść do, nie wiem, do Indochin, żeby pokonać całe Chiny. Powinny się poddać za chwilę. No i pięknie, mamy pokój z tymi Chinami. Sachalinu nie odbiłem, ale odbiłem Mandżurię, więc powiedzmy, że wynagradzam to. Moi drodzy, na tym sobie zakończymy ten odcinek. Zobaczcie, jaki piękny rok, 1812. To jest chyba rok, w którym Napoleon zaatakował Moskwę. No, powodzenia mu życzę, niech mi wypowie wojnę. Ja myślę, że to jest idealny odcinek, żeby zakończyć już filmę z tego scenariusza. No chyba, że bardzo będziecie chcieli. W poprzednim odcinku niestety wielka klęska cesarza Francji. W dzisiaj wielkie zwycięstwo cara rosyjskiego nad Szwecją, nad Francją, dwa razy nad Imperium Osmańskim i nad Chinami. A więc moi drodzy, to wszystko w tym odcinku. Tradycyjnie czekam na wasze komentarze, na które zawsze odpowiadam, o czym napominam. Na które zawsze odpowiadam, to przypominam. Mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!